No nie da się ukryć, fajnie, fajnie, że już tutaj wróciliśmy. Na pewno te ostatnie dni gdzieś tam też byliśmy na łączach i każdy z nas już się trząsł, żeby wrócić, poczuć tą szatnię, żeby poczuć boisko, także jesteśmy zadowoleni i co? I zapinamy pasy i pracujemy. No tak jak mówisz, na pewno część pracy już za nami, bo mieliśmy rozpiski indywidualne, także ta pierwsza część, nazwijmy to biegowa jest i siłowa jest już za nami. Mamy nadzieję, że teraz trochę więcej tego boiska i piłki, i że w dobrych humorach, a przede wszystkim w zdrowiu wszystko będzie przebiegało zgodnie z planem i za ten miesiąc będziemy gotowi do pierwszego meczu. Najważniejsze, żebyśmy byli gotowi na to, co nam trener zaproponuje. Na pewno jesteśmy dzisiaj po pierwszej odprawie. Jeszcze kilka tych odpraw przed nami, także na pewno trener narysuje nam całkowity plan na ten okres i mówię, najważniejsze to, żebyśmy byli w zdrowiu i w takiej pełni gotowości do tego, żeby się dobrze przygotować i dobrze zacząć ten sezon, tą rundę. Tak jak wspomniałem, jesteśmy po tej pierwszej odprawie, ale jeszcze nie ta odprawa, która nam oznajmi, co przed nami. Może to po części też pytanie do trenera, też pewnie zaraz będziecie rozmawiać z trenerem, także może ono o tych wszystkich szczegółach. My jesteśmy gotowi, my jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje i czekamy, co nam trener ze sztabem zaproponują.
No, kwestia dodatkowym elementem przygotowań, podobnie jak rok temu, będzie Spodek Super Cup. To chyba też duża frajda przede wszystkim dla kibiców.
Zgadza się, na pewno z tego miejsca chciałbym wszystkich zaprosić na to fajne przedsięwzięcie, bo mieliśmy w zeszłym roku przykład, że naprawdę fajnie jest to wszystko opieczętowane na samym środku. To, co najważniejsze, czyli zielone boisko i kilka naprawdę fajnych zespołów, kilka naprawdę fajnych nazwisk, także no fajny taki bodziec na początku tego okresu przygotowawczego i tak jak wspomniałem, chciałbym jeszcze raz serdecznie wszystkich zaprosić.
Tak, bo to bardzo krótki okres przygotowawczy, 31 stycznia zainaugurujemy rundę wiosenną, także wszystko dość dynamicznie. Dzisiaj trening wprowadzający, 2 dni testowe. Wyjeżdżamy na pierwsze krótkie zgrupowanie do Buska, wracamy na jeden dzień do Katowic, Spodek Cup, Turcja, no i już będziemy grali. Także bardzo dynamicznie, wszystko zaplanowane, 4 gry kontrolne w Turcji. Ale tutaj jeszcze trochę czasu potrzeba dla naszych zawodników. Wiadomo, Adam Zrelak to dłuższy temat, on wróci do nas w późniejszym terminie. Grzesiek Rogala i Lukas Klemens natomiast być może wcześniej. No i diagnozujemy jeszcze uraz Oskara Repki, ale to na razie musimy zobaczyć co i jak. Nie, już nie będzie czasu. My wrócimy w zasadzie, można powiedzieć, w sobotę przed piątkowym meczem. Także tutaj złapiemy trochę odsapnięcia. Po 2 dniach wolnego wrócimy do zajęć. Zostaną 3 dni już do meczu ze Stalą Mielec. Także wszystkie gry kontrolne tym razem w Turcji. Znaczy dla mnie najważniejsze jest, żeby cały rok 2025 był ekstraklasową Gieksą i to jest dla mnie cel numer 1.
Dziękuję. Trenerze, jeszcze o Spodek Super Cup. Pytaliśmy także Arka Jędrycha. To przede wszystkim takie święto dla kibiców.
Dokładnie, to świetna zabawa dla kibiców. Ja im życzę bardzo dobrej zabawy, świetnej zabawy w dużym gronie. Wiem, że parę tysięcy ludzi na trybunach. Tej zabawy im życzę, jeszcze takiej karnawałowej. My zrobimy swoje, będziemy na pewno z pełnym zaangażowaniem grać, ale to jest przede wszystkim święto kibiców.
Dzięki.